Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże, zależy kiedy to oglądacie.
Nie. <laughs> Nie. Znowu ten kretyn. Zdajesz sobie sprawę, że nikt tego nie ogląda? Do kogo ty w ogóle gadasz, co?
No, ja, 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 ja tu prowadzę program. Entertainment, jak to mówią Francuzi. Która kamera mnie łapie?
Żadna. Jesteśmy tu sami, jakbyś nie zauważył.
Nie, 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 to na pewno jakaś sztuczka. Ukryta kamera czy coś w tym rodzaju. E, e, już mi się tak raz zdarzyło. Jakiś Norweg z Hongkongu mnie nagrywał, jak akurat byłem w niezręcznej sytuacji w toalecie.
Naprawdę nie musisz mi mówić.
Już ściągnąłem spodnie.
Nie chcę tego słuchać.
I okazało się, że pod spodem mam drugie spodnie.
To miał być żart. Hm. Ha, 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 nieśmieszne.
Ten Norweg myślał inaczej. Zaczął się śmiać i tak go przyłapałem.
Odpowiedz mi na jedno pytanie. Tylko poważnie. Dlaczego rujnujesz mi życie?
Ja? Ja, ja, ja przecież sprawiam, że ludzie cię podziwiają. Long live the Marcin, że tak zaciągnę z włoskiego. Respectum mobile.
Przestań mylić te języki, to nie było śmieszne za pierwszym razem. Słuchaj, nikt mnie nie podziwia. Mają mnie za jeszcze większego świra niż wcześniej. Kiedy tylko układam sobie życie, wkraczasz ty z jakimś idiotycznym programem i niszczysz wszystko.
I, i co to za nazwisko?
Staroegipskie.
Prosiłem, żebyś postarał się być poważny. Nie wiem, skąd je wytrzasnąłeś, ale przez ciebie wołają na mnie pan Trąbka.
Ale masz głupie nazwisko. <laughs> Trąbka.
To nie moje. Wołają tak na mnie przez twoje nazwisko.
A, ale, ale przecież ja się nazywam Bąbka, a nie Trąbka.
Dobra, nieważne. Chciałbym, żebyś przestał zatruwać mi życie. Żebyś po prostu zniknął.
Puf. To chyba nie działa. Ja nie mam mocy znikania, ale y, za to potrafię pić wodę pępkiem. Zaraz coś ci pokażę.
Widzisz, właśnie o tym mówię. Jesteś żałosny. I przez ciebie ja też staję się żałosny.
Czekaj. Czy to znaczy, że ja cię tak jakby opętałem i mogę cię kontrolować? Podłub sobie w nosie.
Nie. Dla, dlaczego to robisz?
Bo ja myślałem, że mnie lubisz. Ja robiłem to wszystko dla ciebie.
Nikt cię nie lubi. Nie rozumiesz tego? Dlaczego... Dlaczego nie możesz po prostu przestać istnieć?
Bo... E, bo... E, ja jestem tobą. A.
Co? Nie. To nieprawda.
Ależ tak, nawet oba nasze imiona kończą się na tą samą literę.
Krzysztof i Marcin.
E, faktycznie, jak to teraz tak powiedziałeś na głos, to nie, ale jak to sobie wcześniej rozpisałem na kartce.
Przecież musi być jakiś sposób, żeby się ciebie pozbyć.
Jest jeden. Ale musisz naprawdę tego chcieć, żeby wymazać mnie ze swojej wyobraźni. Jesteś gotowy? Na pewno tego pragniesz? Musisz zamknąć oczy i wypowiedzieć te słowa. Bakłażany, kalarepa, dwie cukinie, niech ten debil, co mnie nęka, już przeminie.
Bakłażany, kalarepa, dwie cukinie, niech ten debil, co mnie nęka, już przeminie.
Ale to by oznaczało, że to ja jestem ten prawdziwy. Albo ten ukraiński szaman podał mi zły sposób. W każdym razie, jak, jak to szło? A, a tak. E, to już koniec. Mówił dla was Krzysztof Bąbka. Do widzenia, dobry wieczór, szczęść Boże. Zależy, kiedy to oglądacie. Się tam powoli ściemnia, obraz wycisza.